Historia pierwszej maszyny jest fascynująca i zawiera wiele etapów rozwoju technologicznego. Oto krótka historia pierwszego komputera. Maszyny do obliczeń. Pierwsza próba rozwiązania narzędzia do obliczeń datują się na dziesięć lat temu. Sumerowie i Egipcjanie korzystają z narzędzi do obliczeń, takich jak abakus, który był mechanizmem do wykonywania prostych operacji matematycznych. Maszyna różnicowa, tysiąc osiemset dwudziesty drugi rok, Charles Babbage, brytyjski matematyk i inżynier, zaprojektował maszynę różnicową, która była pierwszym urządzeniem. Nigdy nie było w pełni zrealizowane w jego czasach. Była to koncepcja komputerowa, która mogła wystąpić w postaci matematycznej automatycznie. Maszyna analityczna, projektowane w latach trzydziestych dziewiętnastego wieku, Charles Babbage otrzymała projekt angielskiej, która jest jeszcze bardziej zaawansowaną maszyną do obliczeń, zdolną do programowania i wykonywania operacji. Jest to rozwiązanie za prekursora współczesnych komputerów.